Witajcie, z tej strony Waldemar Wawer. Ostatnio mówiliście, że głośno działa kogenerator i że mnie nie słychać. No, nagrywam teraz też tylko telefonem. Ale kogenerator działa, a tam słychać jak nic tą ciężarówkę. A kogenerator na razie jest wstępnie obudowany. Tu ma na razie szpary i wszystkie inne rzeczy. Żeby nie było, działa. Wydech też jest jeszcze niedokończony, a mimo wszystko jest tak, jak słyszycie. Czyli słyszycie mnie, a kogeneratora nie za bardzo. Także jak będzie zamknięty do końca, też w ogóle będzie pełna cisza. Zapraszam na swój kanał Kogeneracja z silnika od Matiza. Bardzo ekonomicznie, najmniej pod obciążeniem udało mi się uzyskać 1,15 metra sześciennego, a 1,8 metra sześciennego pod pełnym obciążeniem, czyli wtedy, kiedy daje 5,5 kW mocy elektrycznej i 8,5 kW mocy cieplnej.